Podopieczni trenera Ryszarda Okaja zdobyli pierwsze punkty przed własną publicznością. W dziewiątej kolejce trzeciej ligi WKS Wieluń pokonał Broń Radom 2-0.
Gratuluję przerwanej czarnej pasy w meczu w Wieluniu zwłaszcza. Co miało na to wpływ, że wreszcie żeśmy wygrali?
To znaczy tak powoli dojrzewamy w tej trzeciej lidze, jesteśmy beniaminkiem, mamy takie mecze na styk, przegrywamy jedną bramką. No chłopcy ciężko pracują, robimy postępy, uczymy się na błędach. No dzisiaj zagraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz i tutaj trzeba pochwalić chłopaków, że w całości cały mecz, mieliśmy nawet w pierwszej połowie sytuację, mogliśmy strzelić bramkę. No i trzeba powiedzieć, że chyba okrzepliśmy w tej trzeciej lidze.
Już poznaje pan powoli zespół. Przypomnijmy, że wszedł pan do drużyny po pierwszym meczu czy po drugiej kolejce. Już pewne roszady następują, to one procentują?
Znaczy mogę powiedzieć tak, że ta praca nasza, taka filozofia tej gry takiej ofensywnej do przodu, że po zdobyciu tej piłki trzeba iść za plecy przeciwnikom, oni już to wiedzą, o co mi chodzi. I tutaj mogę powiedzieć, że taki mecz jak dzisiaj, no wiadomo, że daje właśnie mi, przekłada tą moją filozofię na to, na wyniki i wtedy będę miał łatwiej, będę miał pracować z chłopakami w tygodniu i mi się wydaje, że to jest krok do przodu, milowy, tak mogę powiedzieć.
Takie mecze jak w Zapolicach też są potrzebne, żeby poznać zespół i pomęczyć się z takim zespołem za klasy?
Mogę powiedzieć, że piłka nożna to jest taka okrutna gra zespołowa, która tak dzisiaj grasz no, nędznie, a jutro grasz fantastycznie, nie? No to taki mecz w Niepolicach nam się przydał, dlatego że nie komentowałem tego meczu, nic nie mówiłem, siedziałem cicho. No tak mówię, a niech się uczą pokory, nie będę krytykował, bo mogę tutaj zakrytykować ich na śmierć, a na pewno to wyciągnęli wniosek i dzisiaj pokazali na boisku.
Piłka nożna to gra zespołowa. Dzisiaj by się pan pokusił mimo wszystko o indywidualne, kto był najlepszy, o indywidualne oceny?
U nas jest tak, my przegrywamy i my wygrywamy, nie?
Odwróciła się, Paweł, ta czarna pasa w Wieluniu. Nie boję się, że jak do tej 60., 70. minuty jest znowu remis i znowu te punkty mogą uciec w drugą stronę. Tak było z Zelowem, z Karczewem, z Legionowem.
No w Kutnie też tak było, że w 80 bramkę straciliśmy, ale chyba pewne wnioski wyciągnęliśmy z tych meczów i graliśmy konsekwentnie i cierpliwie i myślę, że to dzisiaj zaowocowało.
A nie pomyślisz sobie w tym momencie właśnie tak w dwie trzecie spotkania, jak miało 3 czwarte, że pamiętacie o tych bramkach, które wpadły w końcówkach tamtych meczów i może tym razem lepiej nie rwać się do przodu i utrzymać ten remis. To dobry początek będzie.
To znaczy my o tamtych meczach to już zapomnieliśmy, jak one się skończyły, myśleliśmy tylko i wyłącznie nad tym meczem dzisiaj z Bronią Radom. Wyszło dobrze, 2-0 i miejmy nadzieję, że w kolejnych meczach także będziemy wygrywać.
Mieliście trzy sytuacje w pierwszej połowie, ty jedną.
Nie bałeś się, że pech znowu jest przy was?
Ten stadion dla nas jest zaczarowany, bo dawno tutaj nie wygraliśmy. W trzeciej lidze pierwsza wygrana, ale byliśmy spokojnie, naprawdę cierpliwie graliśmy w obronie, to było widać, a że się udało strzelić, to już naprawdę fajnie.
Powiedz, jak doszedł do tej sytuacji strzeleckiej, tak wszyscy się baliśmy, że może ta twoja noga spotka się z brzuchem bramkarza, ale się nie spotkała. O ułamek sekundy byłeś szybszy od niego.
Jego noga z moją nogą się spotkała, ale udało się. Trener zawsze powtarzał, że mam wychodzić właśnie za plecy obrońców, bo oni tego nie widzą. Udało się, dobra piła od Damiana i bramka na 2-0.
Na dobre, już odskoczymy od tej strefy spadkowej w następnych spotkaniach?
Ja myślę, że tak, że będzie coraz lepiej, no, na to liczę.